Proszę tutaj do kamery pokazać. To jest typowy przykład paintballisty.
Wyluzowany niedzielny gracz.
Wyluzowany, uśmiechnięty.
Niedzielny gracz.
Proszę pana, ale na speeda to w drugie pole, kurde.
Jest śmieszny ten dźwięk z tego.
No ja się chwilę będę przy tobie gdzieś kręcił, nie?
Czemu? Ja jestem...
Żeby nie oberwać za dużo, duża siła ognia, to tam się nie będą interesować.
No właśnie w stronę Fidela wszyscy strzelają.
Wiesz, elektrykiem to połowę zatrzyma.
Ciekawe, czemu do mnie strzelają, nie?
Jeszcze rzucasz chłopcie.
To się zastanawiamy, nie?
I hałasujesz dużo.
No. Szumi, będziesz w ukrytej kamerze.
Strzelaj z tego szumi?
No ty też.
No, a kręcisz już czy nie?
No.
No ja też. <laughs>
Zapomniał baterię włożyć. Miło mi, nie?
No mi też jest bardzo miło, ale nie licz na nic więcej.
Znaczy nie, czy po prostu plecy strzelę, nie?
Ciekawe, czy ci ten marker w ogóle działa, pewnie ci wciśli jakieś gówno, kurde.
W ogóle nie działa.
No.
Jak my strzelali tam przy tym sklepie, nie?
No.
Tam taką paletę mieli.
Ale gdzie ty to to byłeś w Kanzusie, czy gdzie?
No. No to jest sklejka. Sklejka jest twarda.
No.
Przestrzeliło.
No a tyś to w ogóle schronował, czy nie?
Schronowaliśmy to. Ja mówię, chłopie, przecież nie mogę tak strzelać, nie? A on czemu? Zwariował, nie?
A kto tam jest? Aneta, Aneta jest jeszcze, czy jej nie ma już?
Ona teraz nie, nie pracuje, bo jest w ciąży i praktycznie na porodzie już, nie?
Aha. Kanzus się sypie, kurde.
Umarła, nie?
Jest tam co, czy...
Mają sprzętu w cholerę, chłopie.
Mają?
Pewnie. No, powiem ci, że można pływać.
No to musiało lać poważnie, kurde, tutaj.
Ale wczoraj jak tu dawało gradem, ty.
Wczoraj lało, no.
Wczoraj?
Mhm.
No pewnie.
Właśnie byłem zdziwiony, kurde, u nas nic, chłopie.
Przylało tak przez godzinę konkretnie.
Hmm.
A gdzie idziesz z tymi twoimi? Środek czy dół?
No ale to trzeba trochę w dół pocisnąć, bo tu wszyscy na górze stoją, a
No, musi być...
I się też już znaczy ja z tym nie pójdę na dół, co ty.
Czemu?
to moim zdaniem lepiej na dole jest martwedem.
No, nie. A to co to robi?
To jest tylko taka rzecz.
Na górze jest więcej napierdolone.
Tu masz ciśnienie, nie?
Bajer.
Aha, aha, tu jest taki, kurde.
Od, odciskasz i już nie ma ciśnienia w nim, nie?
To, to jest niezłe.
I patrz, jak to lekko chodzi.
I lekko chodzi.
A, to ty idziesz na górę, nie? Idę na górę, ale musicie iść na dół.
Czekaj, chociaż kucnij trochę, żeby nie było, że stąd żeśmy start.
A powiedz mi, to mi nie wypadnie z tego kokera, co?
No nie, no, to się trzymało dobrze.
Takiej werwy to ja nie mam.
Kurwa, ale było to ty.
Widzisz coś tam, Stalker? Tu masz naprzeciwko. Aro! Uważaj, bo tam jest chyba ten.
Stalker?
No.
A spróbuj, że tego, co jest na wprost ciebie. Tyś jest dobry w tych pompkach, kurwa.
Który?
No tutaj wystaje teraz łeb mu.
Przed tą twoją, tak?
Nie, za tą mniejszą taką. Na wprost ciebie, na wprost ciebie jak się popatrzysz, to jest koleś, kurwa.
Druga zasłona?
No.
Tu jest jeden, ale on cały czas się kampi.
Ale ja go nie widzę w ogóle.
No, no patrz, na wprost, tam.
Czekaj, nie strzelaj mi. A tamta!
Ja muszę tak, kurwa, lobem.
On tam idę.
Co?
On centralnie przed nim gałąź.
A ja muszę tak lobem, bo to już wiesz, za, za niska prędkość i... Strasznie statycznie się dzisiaj zrobiło. Prawda?
No trochę.
Przerwiemy jedną stronę, to już będzie.
Widzisz, tutaj jest jeden.
No tam się kampi i nie chce wyjść. I pokazuje się dobre. To tylko broń nie lubię.
On strzela. On strzela tam w ogóle.
Raczej nic nie robi.
No tam spróbował, nie chcę się do tej wody iść.
Fidel.
No.
Ale od nich już zeszło sporo, a od nas...
Ja wiem, ja bym pocisł trochę, ale... Czekaj.
Proszę sobie.
Tylko zastanawiam się gdzie.
Bo ja tu najmocniej wyczyściłem w miarę.
Ściągłeś kogoś?
No dwóch, trzech chyba, dwóch, trzech.
No. No to i tak jest dobrze, ale ten...
Tu sam środek, nie? Tutaj został jeden.
No tu jest jeden. Tu jest jeden.
No to jest dobrze.
Tu jest jeden za tym.
Aro dostał.
No jeszcze gdzie
Podchodzi ci! Krystian! Teraz to już po ptakach.
Gdzie przeszedł za tą dużą?
Za moją, no. Wyszedł sobie.
Aro! Boże, Aro, Stalker, spróbuj, że go tam... Ja go trochę będę przysypywał, może byś go pycnął.
A jakby tam podbiec do niego?
No ale no, a dobiegniesz? No ja ci mogę posypać jak chcesz.
Gdzie on jest dokładnie?
No tu... O, właśnie dostałeś.
Kurwa.
Ale nie rozbiła się, nie schodź.
Teraz zobaczcie.
Już wiesz gdzie jest, nie?
No.
<laughs> No. Tylko wiesz, no tu masz... Pole manewru masz takie. Gdzieś tu jest.
No.
Kurwa mać. To się tak dobrze gada. No. Nie wiem, czy to nie koniec.
Tam są, tam są.
Gdzie?
Na środku.
Na środku?
Chodzi w ten, obchodzimy. Masz, widziałeś tam kogoś w ogóle?
Czekaj.
He? Chodź.
Już, czekaj.
Dawaj do niego, dawaj do niego!
Długo.